Report. Time is almost up.
Krauser's dead.
Really? Leon doesn't die easily. That's fine. We can use him to clean up Saddler for us. We'll let them fight it out. Neither one of them will manage to come out unharmed.
Easier said than done.
Either way, it's your job to clean up what's left of them when the fight is over. Don't forget who is running the show. Whatever happens, we can't let either of them live to see tomorrow. Our goal is to retrieve the sample. Take out anything that might interfere with our plans.
A ja was witam, witam moi mili bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Caldern. Wracamy do gry Resident Evil 4, a dokładniej do oddzielnych ścieżek, czyli do kampanii Ady, rozdziału 5. Prawdopodobnie, znaczy nieprawdopodobnie, na pewno ostatniego rozdziału, tylko nie wiem, czy uda mi się nagrać go w jednej części. Będę próbował, aczkolwiek jest to mało prawdopodobne. Jeśli mi się nie uda, to podzielę ten materiał na dwie części i dodam obie tego samego dnia, tak więc dostaniecie prawdopodobnie jeszcze dzisiaj obie części, chyba że już będzie za późno. No, tak czy inaczej, postaram się wszystko upchnąć jeszcze dzisiaj i zakończyć. Mamy sprzedawcę na początek.
Welcome. Got a selection of what are you selling?
Sprzedamy wszystko, czego nie potrzebujemy, czyli amunicji do snajpy,
Is that all? Thank you. Is that all?
ametystów. To również nam już te kamienie się raczej nie przydadzą.
Is that all? Is that all?
Złoty ryś, którego mamy w całości uzbieranego.
Thank you. Thank you. What are you buying? Is that all, stranger?
Kupimy sobie największą walizkę
Thank you. Is that all, stranger?
i mapę skarbów.
Thank you.
Snajperkę sobie podaruję.
Come back
Standardowo.
Ruszamy w takim wypadku. Dobra, to jest kusznik, któremu nie chciało się nawet próbować mnie zastrzelić. Dobra, mamy teraz większy problem. Do tego użyję kuszy. Aczkolwiek i tak wypruję się troszeczkę, by go z niej zastrzelić. Ale lepsze to niż wykorzystywanie pozostałych rodzajów amunicji. Dobra. Teraz sobie szybko pozbieramy. Może najpierw do namiotu wejdziemy. Tu jest granat wybuchowy, który powinien już za chwilkę nam się przydać. Okej, strzały. Troszkę odzyskaliśmy ich. To jest skarb. I pędzimy dalej. Na to miejsce uważamy w szczególności. Może się przydać granat. Ale się ukrył tamten. Jeszcze jest typ, który rzuca. Wow. Typ, który rzuca dynamitem. Uciekamy! Kurde, jak go dorwać?
Jest jeszcze drugi. A, tamtych zabiję z kuszy. Aj, nie chcę tam wchodzić. Oj, tam nie muszę chyba marnować nawet. No właśnie. No, to było szybkie. A to dlatego, bo chcę jak najszybciej się dostać na drugą stronę mostu po te zapasy, które oni zostawili. Z amunicją do pistoletu nie jest najciekawiej. Dobra, odwrotu nie ma. Okej, wszyscy są w jednym miejscu. I jeszcze raz powtórzymy zabieg. Okej, i szybko zmiana ponownie. Dobra, jeszcze ktoś na górze siedzi.
Sprawa załatwiona. Wow, odsunę się, bo nie wiem, skąd oni strzelają. Ciągnę pistolet, do którego troszkę amunicji odzyskaliśmy. O, a ty przeżyłeś? Jeszcze to badziewie musiało z niego wyleźć. Dobra, mamy na szczęście TMP. Wow, ale cel. I to tak z TMP, z takiej odległości. Dobra, granat wybuchowy. Tego typa zaraz sobie zdejmiemy. Uff. Już myślałem, że oberwę. Ale dobrze się stało, żadnych zapasów nie zmarnowałem. Musimy troszkę popołączać tych roślinek, a sporo ich nagle mi się zrobiło. O, znowu amunicja do pistoletu. Dobra, i wracamy na górę. Leonem byliśmy w tym miejscu, jak zapewne pamiętacie. Zaraz czeka nas niezbyt przyjemne miejsce, na które będę musiał uważać.
Kolejny wybuchowy granat. Zyskałem trochę amunicji do pistoletu, z czego bardzo się cieszę. Gdyby był troszkę mocniejszy. Gdyby dało je się upgrade'ować. No właśnie. I to jest właśnie to niemiłe miejsce, o którym mówiłem. Au. O, ten jeszcze żyje. Już nie. Jak najwięcej tych strzelców muszę wyeliminować. Podleczę się. To jest podstawa. W tym miejscu musimy mieć niemalże maksymalne zdrowie. Ła, widzi mnie stamtąd. Snajpa w takim miejscu może i by się przydała. Ale ja wolę się ich popozbywać w ten sposób. O, właśnie. Ach! Dobra, podleczyć się. Wow! A tamten ma nas jak na dłoni. Muszę trochę strzał zostawić na tamtego dużego.
A ja nie bardzo wiem, gdzie on się chowa. Aha, widzę. Już widzę. Dobra, ten z głowy. Mam nadzieję tylko, że jakiś drugi mi tu nie wylezie. O tak, oczywiście, że jest. Czy on się przemieszcza? Czy mi się wydaje? Tak. Przemieszcza się. Może to i lepiej. Dzięki temu dostanę szansę. Dobrze, że mam jeszcze te granaty. Uff. Obu zdjąłem. Nienawidzę tego miejsca, powiem wam szczerze. Skarb po tamtym prawdopodobnie już zniknął. Ale nie szkodzi. Obejdzie się.
Okej. Porozglądać się, czy nie leży coś, co nas mogłoby jeszcze zainteresować. Strzały. One nas bardzo interesują. Okej. Mapa. Dokąd nas to zaprowadzi? Mhm. Chyba ten najgorszy etap za nami, co? Mam troszkę amunicji do shotguna, więc pozwolę sobie z nim pochodzić. Wow, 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 wow. Leon już w tym miejscu prawdopodobnie był i za chwilkę na niego natrafimy. Tu gdzieś był skarb. Tak, widzę. Jest typ z rakietnicą, który prawdopodobnie zestrzelił Majka. Roślinkę weźmiemy. Co tu się zdarzyło? Ejda, nie słyszałaś dużego boom? Śmigłowiec widziałaś na pewno. Dobra, jeden z głowy.
Drugi też. Trzeci również. Dobra, widzę, gdzie jest skarb. Świeci się gdzieś tu. I zatłuczemy na noże. Weźmiemy shotguna, przeładujemy. I tu powinniśmy Leona spotkać. Tak mi się wydaje. Albo i nie. Ale domyślam się, że kogoś gorszego spotkamy. Mamy nawet zapasy. Niestety niezbyt duże. Na szczęście trochę medykamentów jest, więc w naszym posiadaniu, więc nie martwię się aż tak bardzo. O, strzały.
Leon, you okay?
Yeah. Sorry, Ada.
We have to get that parasite out of your body.
Yeah. But before that, I gotta save Ashley.
Fine. Let's split up.
Okej, czyli mieliśmy znajomą scenkę, którą już widzieliśmy, gdy przechodziliśmy kampanię Leona. Troszkę strzał mamy. Z tego powodu jestem zadowolony. Dalej idziemy. Tu jest save. Bardzo dobrze się składa, ponieważ zapiszę sobie, tą część wam prześlę dzisiaj i od razu zabieram się za nagrywanie dalszej części, w której to mam nadzieję zakończyć już przygodę z czwartą częścią Residenta. Może jeszcze tylko sobie pozbieram wszystkie wartościowe rzeczy. Jajko. Ciekawe, co tu robi jajko. Dobra, lepiej nie dać mu się trafić.
Welcome. Got a selection of...
No, z tego co widzę, nic nowego nie ma.
Come back anytime.
Dobra, ten typ mnie denerwuje. Może go jeszcze zabiję jednak. No, wstawaj. O tak, zabiłem tego, to jeszcze kolejni się napataczają. Dobra, no jeszcze mam chwilę czasu. Ach! Wow! Dobra, mam trochę ślepaków.
No. I resztą zajmę się w następnym odcinku, za który od razu, tak jak mówiłem, będę chciał się zabrać, ponieważ chcę już zakończyć to, więc spodziewajcie się, że w weekend na pewno nastąpi zakończenie, jeśli nie dziś. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy. No i cóż, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Pa, pa!